Hola, z tej strony Gondola, a dzisiaj zajmiemy się najnowszą serią minifigurek, więc zaczynamy. Seria ta została zrobiona specjalnie na potrzeby filmu, zatem też zamiast loga minifigurek mamy tutaj po prostu logo filmu Lego Przygoda. Tak samo jest z tyłu, zamiast numeru serii mamy tutaj logo filmu. No, zbyt dużo się tutaj nie zmieniło, nie mamy tylko jeszcze standardowych znaków zapytania, więc przejdźmy do otwarcia. Nie mam pojęcia, co będzie w środku, więc zobaczmy to. Dobrze. A w środku mamy... Czyżby to był Lord Business? Tak, mamy tutaj Lorda Biznesa, czyli czarny charakter. No ale teraz zobaczmy, co jeszcze mogliśmy znaleźć w środku. Mogliśmy tutaj znaleźć Calamity Drone, naszego prezesa biznesa, Emmeta w kasku, Żyletę Cowboy, Abrahama Lincolna, panią Zdrapkę z kotem, złego glinę Bazgrołka, Williama Shakespeare'a, Gochę z młotem pneumatycznym, Lucka Kawkę, Velmę Zszywkobot, fast foodowca, tego od Gdzie są moje gacie, Witusia Bezpiecznika, pana Pandę, a także Marysię Królową Syr. Ale wracając do naszej figurki, ma ona dwa naprawdę ciekawe elementy, mianowicie kubek z logo Oktan, a także sama fryzura. No, fryzura jest naprawdę dosyć ciekawa. No, włosy są takie trochę dziwne, no bo ja jakbym zobaczyła kogoś w takiej fryzurze na ulicy, to tak troszkę bym dziwnie coś pomyślała. No ale garnitur też jest ładnie wykonany i na pewno znajdzie zastosowanie wśród innych figurek. No i nasz Lord Business ma dwie twarze. Dwie twarze. Pierwsza nie należy do zbytnio sympatycznych, ale patrząc na drugą, wolę chyba pierwszą. Twarze są naprawdę ładnie wykonane, ale szkoda, że są takie rozgniewane, chociaż w sumie Lord Business to Lord Business, czyli czarny charakter. Figurka ogólnie podoba mi się, gdyż jest naprawdę dosyć ciekawa. No i to by było już chyba na tyle, więc mam nadzieję, że się Wam podobało. No i do zobaczenia.